Szczęść Boże, umiłowani w Chrystusie Panu, kochane siostry moje, kochani bracia. Mam nadzieję, że się dobrze macie, że jesteście pełni miłości, macie serce pełnione Bogiem, który przyszedł do was w Eucharystii. Macie tą świadomość, że jesteście złączeni z Nim, że On was kocha. Ja może tak po takiej modlitwie teraz pomyślałem, że nagram tą refleksję. I pomyślałem sobie, że jak będę zaczynał tę refleksję, to po prostu wspólnie razem, kto będzie ten film oglądał, będziemy się po prostu modlili modlitwą, którą nauczył nas Jezus Chrystus, czyli modlitwą pańską, Ojcze Nasz, czyli może zaczniemy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Także pozwólcie, że kochani, podzielę się z wami Słowem Bożym, które sobie czytałem teraz, rozważałem w sercu. Może komuś to się przyda. Z listu do Efezjan, 4 rozdział od wersetu 5. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. I później we wcześniejszym rozdziale 3 od wersetu 20. Przyjęła siostrzyczko, kochany braciszku, dzisiaj Komunię Świętą. Także to będą słowa takie przypominające, przypominające dla Ciebie. Temu zaś, który mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej, niż prosimy czy rozumiemy. Jemu chwała w Kościele i w Chrystusie Jezusie po wszystkie pokolenia wieku wieków. Amen. I zobaczcie jeszcze, że święta Teresa od Dzieciątka Jezus powiedziała, że wszystko jest łaską. Wszystko jest łaską. Także jeśli żyjesz w łasce uświęcającej, wszystko się dzieje Za zgodą Boga. Bóg wszystko dopuszcza. Bóg wszystko dopuszcza, żeby cię oczyścić, może z jakichś zbędnych przywiązań do czegokolwiek. Pragnie, żebyś kochała Go całym sercem, kochał, żebyś tylko w Nim pokładał nadzieję, pokładała. Nie pokładajcie ufności w książętach i w ludziach, gdyż się zawiedziecie po prostu, no. I też jeszcze w czwartym rozdziale z listu do Efezjan, 14 rozdział. Chodzi o to, pisze święty Paweł, abyśmy już nie byli dziećmi, którymi miotają fale i porusza każdy powiew nauki na skutek oszustwa ze strony ludzi i przebiegłości w sprowadzaniu na manowce fałszu. I tutaj, kochani, jeszcze jest, nie wiem, czy to znajdę, ale znalazłem drugi list do Tymoteusza, 4 rozdział od wersetu 1. Zaklinam cię wobec Boga i Chrystusa Jezusa, który będzie sądził żywych i umarłych, i na Jego pojawienie się, i na Jego królestwo. Głoś naukę. Nastawaj w porę, nie w porę. W razie potrzeby wykaż błąd, poucz, podnieś na duchu z całą cierpliwością. Ilekroć nauczasz. Przyjdzie bowiem chwila, kiedy zdrowej nauki nie będą znosili, ale według własnych pożądań, ponieważ ich uszy świerzbią, będą sobie mnożyli nauczycieli, będą się odwracali od słuchania prawdy, a obrócą się ku zmyślonym opowiadaniom. Ty zaś czuwaj, we wszystkim znoś trudy, wykonaj dzieło ewangelisty, spełnij swe posługiwanie. I później dalej, pod koniec listu do Tymoteusza, czytamy w 17 wersecie: natomiast Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie. I dalej, wyrwie mnie Pan od wszelkiego złego czynu i wybawi mnie, przyjmując do swego Królestwa Niebieskiego. Jemu chwała na wieki wieków. Amen. Także jak sami czytacie Słowo Boże mówi, no, że powstanie wielu fałszywych proroków, będą głosić fałszywe nauki.
Sam nasz Pan powiedział, no, że nie każdy, który mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale każdy, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. W owym dniu powiedzą: Panie, czyż nie uzdrawialiśmy w imię Twojego imienia? Czyż nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twojego imienia? Odpowie im: Nie znam was, odejdźcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Także kochani, no. I drugi list do Tymoteusza, od rozdziału drugiego, znaczy rozdział drugi, od wersetu 22. Uciekaj zaś przed młodzieńczymi pożądaniami, a zabiegaj o sprawiedliwość, wiarę, miłość, pokój wraz z tymi, którzy wzywają Pana czystym sercem. Unikaj natomiast głupich i niedouczonych dociekań, wiedząc, że rodzą one kłótnie, a sługa Pana nie powinien się wdawać w kłótnie, ale ma być łagodnym względem wszystkich, skorym do nauczania, zrównoważonym. Powinien z łagodnością pouczać wrogo usposobionych, bo może Bóg da im kiedyś nawrócenie do poznania prawdy. I to jest piękne, bo przypomniała mi się teraz ta przypowieść Pana Jezusa, jak tam gdzieś o tym denarze, prawda, że wyszedł wynająć do pracy z samego rana tam, nie, i umówili się o denara jednego, nie, że będą pracowali o denara. Dobra, okej, pójdziemy, nie? Później poszedł sobie po południu, zobaczył też stojących, zaprosił ich do pracy też. I później pod koniec, jakby to, jak to się mówi, dniówki, już jak przed końcem pracy, tam, nie wiem, godzinkę przed końcem pracy, spotkał jeszcze innych i mówi: chodźcie do mojej winnicy. No i później przyszło co do czego rozliczenie, nie? I ci, co dostali tylko jednego denara, mówili: Panie, jak to tak? Myśmy pracowali cały dzień w pocie czoła, a tylko dajesz nam denara, a dla tych, co pracowali tylko ostatnią godzinę, dajesz też denara? Jak to tak, nie? A Pan powie, no przecież nie o denara się ze mną umawialiście? Dlatego ostatni będą pierwszymi, pierwsi ostatnimi. Dlatego Bóg jest bardzo miłosierny. Bóg jest miłosierny, dlatego w dzienniczku świętej Faustynki czytamy, że najwięksi grzesznicy mają pierwszeństwo do mojego miłosierdzia. Do mojego miłosierdzia najwięksi grzesznicy. Zobaczcie, no. Święty miał ciekawą przeszłość, a grzesznik zaś ciekawą przyszłość, nie?
Ileż to się czyta różnego rodzaju takich ludzi, którzy gdzieś tam naprawdę żyli niemoralnie, grzeszne życie prowadzili, a zostawali świętymi na przykład, nie? Łaska Boża naprawdę jest potężna, tylko człowiek musi z nią bardzo dobrze współpracować jak najlepiej. Prosić Boga. Prosić Boga to jest właśnie najważniejsze, to żeby nie ustawać w modlitwie, no nieustannie się módlcie, Pan Jezus mówi, żebyście nie ulegli pokusie, żeby świat was nie, kochane dzieci, żeby świat was nie wciągnął, żeby świat was nie wciągnął, żeby świat was nie oderwał od Bożego Słowa, żeby nie oderwał was świat od Bożego Słowa, bo Boże Słowo to jest, no Piotr mówi, no Panie, Jezus mówi, czyiż wy chcecie odejść? Piotr powiedział, Panie, do kogóż pójdziemy? To Ty masz słowa życia wiecznego. To Ty masz słowa życia wiecznego. Dlatego powstaje mnóstwo nauczycieli różnego rodzaju, którzy nie nauczają w ogóle o Jezusie, nie uczą nauki Jezusa, nie powtarzają Jego słów, różnego rodzaju jakieś coachingi. Pamiętajcie, że to Jezus ma słowa życia wiecznego. Kto mnie miłuje, mówi Pan, będzie zachowywał moją naukę. Będzie zachowywał moją naukę. A nie, On nie mówi, że będziecie słuchali kogo innego, tylko kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. No, Słowo Boże mówi, że będą mnożyli sobie nauczycieli, właśnie, bo nie będą znosili prawdy, nie będą znosili. Przyjdzie bowiem chwila, kiedy zdrowej nauki nie będą znosili, a obrócą się do słuchania jakichś zmyślonych opowiadań. Także, kochani, trzymajcie się sakramentów, trzymajcie się zdrowych słów Pana Jezusa. Czytajcie Boże Słowo, czytajcie, karmcie się tym Słowem, przychodźcie na adorację, rozmawiajcie z Jezusem. On was niesamowicie kocha, On jest Panem, On jest Bogiem. My jesteśmy Jego dziećmi, jeżeli wypełniamy Jego Słowo. On nam daje, co potrzebne. Zobaczcie, nie troszczcie się zbytnio, co macie jeść, mówi do nas. Do wszystkich ludzi, którzy czytają Słowo Boże. Do każdego człowieka, no, chce zbawić i chce pomóc. Nie troszczcie się zbytnio o to, co macie jeść, co macie pić, czy macie się przyodziewać. Albowiem poganie o to zabiegają. Wy troszczcie się najpierw o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Jezus jest naszym ratunkiem, kochane dzieci. Jezus jest naszym ratunkiem. Jego miłość rozświetla ciemności naszych serc.
Sakrament pokuty i pojednania, wyspowiadać się szczerze, dobrze, żyć w łasce uświęcającej, każdego dnia przyjmować komunię świętą i umacniać się Bożym Słowem, umacniać się Bożym Słowem. Nie samym chlebem żyje człowiek, mówi nasz kochany Zbawiciel, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Z ust Bożych, kochani, no. <clears throat> I w drugim liście do Tymoteusza czytamy jeszcze, w drugim rozdziale od 16 wersetu. Unikaj zaś światowej gadaniny, ale bowiem uprawiający ją coraz bardziej będą się zbliżać ku bezbożności, a ich nauka, jak gangrena, będzie się szerzyć wokoło. Także pięknie jest, kochani, no. Miłość, no, miłość nie zazdrości, miłość nie szuka poklasku, miłość nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie unosi się pychą. Miłością jest Bóg. Im więcej człowiek ma Boga w sercu, tym więcej ma miłości i tym więcej tego Słowa Bożego rozumie i żyje tym Słowem na co dzień. Bez problemu. <laughs> Bo prosi Boga o pomoc. No mówię, no ja, żebym... Tyle się słyszy, że ludzie odchodzą od Kościoła. No, mi to jest smutno, szkoda, no szkoda tych ludzi, no bo ja to sobie nie wyobrażam, kochani, żebym żył każdego dnia bez Eucharystii. No pewnie bym się rozsypał, nie? Albo wróciłbym do starego jakiegoś niemoralnego, grzesznego życia. Bo byłbym słaby, a Komunia Święta mnie bardzo umacnia, bardzo czuję się taki kochany, umocniony, spokojny, żyję Słowem Bożym, robię to, co w mojej mocy. Pan Bóg jakby robi resztę. Pan Bóg robi resztę, no. Wielko jest, wszystko jest łaską, no. Ja odbieram wszystko, że wszystko jest łaską. Korzystam jak mogę na 100% z tego, co mi daje Jezus. No i modlitwa, kochani, no modlitwa. Ja sobie też nie wyobrażam dnia bez modlitwy różańcowej. Kiedyś ślęczałem przed tym telewizorem. Teraz no wolę zamienić ten różaniec na czytanie Bożego Słowa, mieć spokojne serce, starać się mieć czyste sumienie, przyjaźń z Bogiem. Nie wiem, czy jutro dożyję, także no, warto być przygotowanym, mieć w sercu miłość, czyste, dobre sumienie i prosić Jezusa o pomoc, żeby On kształtował, żeby się wypełniała w życiu Twoim, moim. Ja się modlę zawsze. Twoja wola święta, Jezu. Ty wiesz, co jest dla mnie najlepsze. Nigdy nie polegaj na sobie, zawsze tylko na Bogu. On wie, co jest dla Ciebie najlepsze. Bardzo Cię kocha. Chce Cię zbawić. Chce, żebyś żyła, żył wiecznie, miłości, bez końca.
Dlatego czytaj Pismo Święte, przychodź na adorację przede wszystkim, bo Jezus będzie do ciebie podczas... I też no, staraj się czytać Słowo Boże i Bóg będzie do ciebie mówił, jak to Słowo. Będziesz miał swoją interpretację. W sercu Bóg ci będzie prowadził na adoracji, będziesz czytała Pismo Święte. Nie tylko na adoracji, ale w domku, tak? Także no to jest najważniejsze moim zdaniem. Korzystać z sakramentów, regularnie ze spowiedzi świętej co jakiś czas. Święty Ojciec Pio bodajże 7 czy 8 dni zalecał spowiedź. Także mieć pokój serca, a Jezus jest spokojem. No. Ja zostawiam pokój wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak świat daje, ja wam daję. Świat nie może wam dać pokoju. Tylko Jezus. Także kochani, no ściskam was bardzo mocno. Mam nadzieję, że komuś ta refleksja pomoże. Nie zapominajcie też o właśnie o modlitwie różańcowej. Modlitwa różańcowa jest niesamowicie potężną modlitwą. Zobaczcie, naprawdę wielu świętych się modliło. Bierzcie przykład, naprawdę. Siostra Łucja powiedziała, że nie ma jakby jakiegoś takiego problemu, którego nie można by było rozwiązać przy pomocy modlitwy różańcowej. Także wiele miłości no, Maryja będzie uczyła was do Jezusa, żywego, obecnego, zmartwychwstałego, wszechmogącego. I pamiętajcie, że On bardzo kocha was i jest wszechmogący. Wszechmogący jest. Bóg jest wszechmogący. Jest waszym Ojcem, moim Ojcem. Jesteśmy wszyscy Jego dziećmi, jeśli wypełniamy Jego słowo. Kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Także kochani, ściskam was mocno. Proszę was o modlitwę. Ja z całego serca będę się za was modlił. Te wszystkie intencje, które piszecie do mnie. Kocham się modlić, kocham chodzić na adorację, powierzać Bogu przez koronkę, modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia w tych intencjach, różańcem. Wierzę, że interwencja Jezusa jest pewna, bo kocha mnie, kocha i ja kocham się modlić, kocham Jego prosić, żeby zainterweniował w czyimś życiu. Ofiaruję mu, na przykład, nie wiem, na piechotę sobie chodzę na adorację w ramach jakiejś tam, żeby pomógł tej osobie. Także ściskam was mocno. Pamiętajcie, no, czytajcie Boże Słowo, Boże Słowo, Boże Słowo i jeszcze raz Boże Słowo. Karmcie się jak chlebem. Właśnie Jezus mówi, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Także wszystkiego dobrego. Z Bogiem. Miłego dnia.